Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj chciałabym przeczytać fragment z książki Silny kręgosłup. I zapraszam wszystkich do wysłuchania. Myślę, że to są bardzo cenne rady i warto o nich posłuchać. Zaczynam. Silny kręgosłup. Przez całe życie będziemy niezmiennie pracować nad wzmacnianiem kręgosłupa, rozluźnianiem piersi i wsłuchiwaniem się w szept naszego nieskrępowanego serca. Niektórych z nas to tutaj spotka największe wyzwanie. Ktoś, kto właśnie w tym upatruje największą trudność, często kieruje się w swoich działaniach opiniami innych ludzi. Perfekcjonizm, próby zadowolenia innych, dowodzenie własnej skuteczności i udawanie – to wszystko utrudnia wzmacnianie kręgosłupa. Aby mięsień odwagi mógł rosnąć w siłę, musimy wcielać w życie koncepcję braving. A w praktyce wygląda to tak. Granice. Nauka wyznaczania, utrzymywania i poszanowania granic. Wyzwaniem jest wyrzec się pragnienia bycia lubianym i strachu przed rozczarowaniem ludzi. Rzetelność. Nauka precyzyjnego wyrażania własnych myśli i przemyślanego składania deklaracji. Wyzwaniem jest nie deklarować zbyt wiele i nie obiecywać za dużo tylko po to, aby zadowolić innych lub dowieść własnej wartości. Odpowiedzialność. Nauka obrony własnego stanowiska i poczuwania się do odpowiedzialności, a także formułowania autentycznych przeprosin. Wyzwaniem jest wyrzec się poczucia winy i nie dopuszczać do, do głosu wstydu. Skarbiec. Nauka dochowywania tajemnicy i odróżniania tego, czym się można dzielić z innymi, od tego, co należy zachować dla siebie. Wyzwaniem jest powstrzymywać się od plotek i od budowania poufności na podstawie kryterium wspólnego wroga, a także rozpowiadania poufnych informacji w celu zadziergnięcia więzi. Spójność. Nauka trwania przy wyznawanych wartościach, nawet gdy jest to trudne i wywołuje dyskomfort. Wyzwaniem jest w takich momentach przedłożyć odwagę ponad wygodę. Nieocenianie. Nauka udzielania pomocy i korzystania z niej. Wyzwanie jest, wyzwaniem jest wyrzec się koncepcji człowieka, który wiecznie pomaga i zawsze wszystko naprawia, jako definicji tożsamości i źródła poczucia własnej wartości. Hojność.
Nauka wyznaczania granic, które umożliwiłyby nam przyjmowanie hojnych założeń dotyczących innych ludzi. Wyzwaniem jest uczciwe i jasne określenie, co jest w porządku, a co nie. W wywiadzie udzielonym Billowi Moyersowi doktor Angelou powiedział: przynależę do siebie. Jestem z tego bardzo dumna. Bardzo dużo myślę o tym, jak się zapatruję na Meję. Bardzo lubię Meję. Naszym zadaniem jest doprowadzić do tego, abyśmy sami siebie lubili i z troską myśleli o tym, że moglibyśmy się zbyt surowo ocenić lub dać się uciszyć innym. Właśnie takiego poziomu miłości i szacunku do samego siebie wymaga podróż po bezdrożach. Widać to doskonale na przykładzie mojej przyjaciółki. Jest, ona jest pisarką i pastorką. Prowadzi działalność filantropijną i przewodzi swojej społeczności. W zeszłym roku miałam okazję obserwować, z jak wielkim wdziękiem, siłą, ale też i smutkiem wędruje po bezdrożach. Jen ma siłę, pozycję jako przywódca religijny społeczności chrześcijańskiej o umiarkowanie konserwatywnym profilu, a mimo to zdecydowała się otwarcie wyrazić poparcie dla społeczności L G B T Q w jej walce o prawa i miejsce w społeczeństwie. Wielu członków jest jej społeczności otwarcie ją z tego powodu krytykowało. Zapytałam ją, w jaki sposób doświadczała tych bezdroży, a ona mi odpisała. Nie będę niczego owijała w bawełnę. Przerażająco jest sta- stać nad przepaścią bezdroży. Potrzeba przynależności jest tak silna i ma tak pierwotny charakter, że wizja utraty własnego plemienia czy samotnej wędrówki przeraża nas do tego stopnia, że przez całe życie staramy się trzymać z daleka od bezdroży. Akceptacja innych ludzi to jeden z naszych najważniejszych bożków, a u jego łapczywych stóp musimy złożyć ofiarę w postaci podtrzymywania zadowolenia innych. Moim zdaniem dyskomfort stanowi w naszym pokoleniu niezwykle silny czynnik odstraszający. Ochrona status quo przed naszymi wewnętrznymi przekonaniami to niewątpliwie luksus grupowy, uprzywilejowany, ponieważ ludzie z góry, skazani na przegraną, wyrzutkowie i ci z marginesu nie mają innego wyboru, jak tylko codziennie przemierzać bezdroża. Przeniesienie się do przyczółka oddalonego od bram bezpiecznego miasta stanowi akt prawdziwej odwagi. Pierwszy krok na tej drodze wyczerpuje człowieka do cna.
Wypowiadanie się przeciwko strukturom władzy, które jednych pozwalają uwzględniać, a innych odrzucają, pociąga za sobą pewne koszty i najczęściej płaci się za to walutą przynależności. Na bezdrożach bywa samotnie i ciężko, co może skutecznie zniechęcać. Odkryłam jednak też coś pięknego. Otóż osamotnienie najbardziej dokucza człowiekowi podczas pokonywania odcinka, który dzieli go od murów miasta do serca bezdroży. To ten moment, w którym człowiek oddala się od znanego sobie poczucia bezpieczeństwa. Już widzi przed sobą nowe terytorium i podąża w, je, w, w jego głąb, pozornie zupełnie pustą ścieżką. Jeśli jednak będzie konsekwentnie stawiać nogę za nogą i na tyle długo wytrwa na obranej drodze, aby w pewnym momencie całkowicie skupić się na bezdrożach, nagle z zaskoczeniem stwierdzi, że żyje tam już bardzo wielu podobnych ludzi i oni rozkwitają, tańczą, tworzą, świętują, czują się yy, u siebie. I to nie jest jałowe pustkowie, to nie jest niebezpieczny teren. To właśnie na bezdrożach zawsze żyli twórcy i prorocy, kontestatorzy systemów i ryzykanci. Tu toczy się zaskakująco intensywne życie. Ciężko jest tu dotrzeć, ale na miejscu zaznaje się autentyczności. Podejrzewam, że bezdroża pozostaną już odtąd moim domem, co oznacza, że jednocześnie jest to szczęście i trud. A na etapie tych pierwszych trudnych kroków, ale już po tym, jak złamałam zasady obowiązujące wśród swoich i publicznie podałam w wątpliwość doktrynalną interpretację jakże delikatnej kwestii, jeden z moich bliskich przyjaciół przysłał mi wiadomość. W Księdze Rodzaju w rozdziale trzydziestym drugim opisana została niesamowita, ale jednocześnie dziwna historia o tym, jak Jakub pośród nocy fizycznie zmagał się z Bogiem na dosłownie rozumianych bezdrożach. Uświadomiwszy sobie, że Jakub nie zamierza ustąpić i że zakrzyknął: nie puszczę cię, dopóki mi nie pobłogosławisz. Dotknął, dotknął biodra i mu je wywich, wywichnął w ten sposób, pozostawiając na zawsze ślad po walce zdeterminowanego, upartego i zawziętego człowieka z Bogiem. Było to pewnie absurdalne i nieco brawurowe, jednocześnie oburzające i imponujące. Mój przyjaciel napisał: jesteś jak Jakub. Postanowiłaś nie puszczać Boga, dopóki On nie pobłogosławi tej przestrzeni. On to zrobi. Znajdziesz dla siebie nową przestrzeń. Tyle, że już zawsze będziesz kuleć.
Wybrałam zatem bezdroża, ponieważ to tam mogę mówić prawdę, odważnie przewodzić innym i gromadzić wokół siebie innych outsiderów, ale ta przetrącona noga będzie mi przypominać o ocenie i cenie, jaką za to zapłaciłam, o tym, co zostawiłam za sobą i o tym, że zawsze będę odrobinę smutna i odrobinę posiniaczona. Czy było warto? Zdecydowanie. Mam nadzieję, że ta przetrącona noga będzie dla innych mieszkańców bezdroży dowodem na to, że zaznałam bólu i dotarłam tu nie bez szwanku. Drodzy outsiderzy, nie podejrzewam, żeby miało nam to w najmniejszym chociaż stopniu przeszkadzać w organizacji potańcówek na bezdrożach. Potańcówka na bezdrożach? Jestem za. Przeczytałam fragment książki z psychologii. Z odwagą w nieznane pani Brené Brown. Książkę już tę przeczytałam dużo wcześniej, w całości. Jest to naprawdę wspaniała lektura. Chciałabym Wam ją serdecznie pore-, polecić, jeżeli chcielibyście dowiedzieć się więcej, odpowiedzieć na różne swoje pytania. Wiele odpowiedzi tutaj znajdziecie. Zobaczcie proszę, ile mam znaczników. Trochę ich jest. A tak poza tym chciałam jeszcze powiedzieć, że zupełnie niedawno nagrywałam filmik, gdzie czytam książkę, ale szeptem. I to jest jak gdyby zaczerpnięte z A S M R. Kto nie wie, co to jest, bardzo proszę, aby się zagłębił w tę wiedzę. Ja bardzo lubię, jak ktoś mówił do mnie szeptem, czy mówi do mnie szeptem, zwłaszcza wieczorem, kiedy chcę zasnąć, a nie mogę. To zdarza się, że odsłuchuję sobie i oglądam e, filmiki właśnie e, z dziedziny A S M R. Ale widziałam, że wyświetleń było bardzo mało, a mój kanał nie, nie, nie jest tylko i wyłącznie oparty na A S M R. Tak więc pomyślałam, że przeczytam fragment książki i być może komuś ta myśl będzie pomocna.
Dajcie proszę znać w komentarzach, będzie mi bardzo miło, czy w prywatnych wiadomościach, czy w komentarzach, czy taki sposób nagrywania filmiku, gdzie czytam książkę i mówię, czytam ją głosem, nie szeptem, Wam odpowiada. Czy lubicie, jak ktoś Wam czyta książkę? Na pierwszy ogień postanowiłam dzisiaj nagrać kilkanaście minut. I przez kilkanaście minut czytać. I taki materiał, aby był nie za krótki, nie za długi. Przepraszam z reguły za światło tutaj, ponieważ no, pojawiło się nareszcie słoneczko. Wczoraj było u nas bardzo chłodno, zimno, ponuro. Cieszę się, że dzisiaj jest słońce. Dziękuję bardzo za zaufanie. Dziękuję wszystkim tym, którzy są ze mną. I przepraszam, że moje nagrywanie polega czasami na tym, że nagram jakiś filmik, wrzucę go, później go usuwam. Ja jestem cały czas jak gdyby w centrum poszukiwania tego, ja, ja, co bym chciała nagrywać, co interesowałoby ludzi, którzy zasubskrybowali mój kanał. Chociaż na razie jest to niewielu, ale nawet jeśli jest to jedna osoba, to dla mnie jest to bardzo ważna osoba. Chciałabym, aby ludzie przychodzący tutaj mogli słuchać i oglądać tego, czego chcą. Chciałabym stanąć na wysokości zadania i robić to z sercem, tak aby mm, ludzie, którzy chcą słuchać i oglądać moją osobę, byli z tego zwyczajnie zadowoleni. Bardzo dziękuję za ten film, za obecność i cóż, do następnego. Wszystkiego dobrego.